Witajcie! Dzisiaj zaczynam serię filmów poświęconych odchudzaniu. Dlaczego zdecydowałam się z Tobą porozmawiać o kontrolowaniu wagi? Ponieważ jesteśmy teraz skazani na siedzenie w domu z powodu obecnej sytuacji, co powoduje, że boimy się, iż przytyjemy. No cóż, oglądając te wszystkie memy, filmiki i historyjki na Facebooku, Instagramie lub WhatsAppie, możemy naprawdę uwierzyć, że to nasze przeznaczenie. Że siedzenie w domu nas utuczy. Ale czy to prawda? Zła wiadomość jest taka, że może to się stać prawdą, jeśli nie będziesz ostrożna. Gdyż jedną z zasad naszego umysłu jest to, że Twój umysł słucha wszystkiego, co mówisz i wierzy Ci na słowo. Jego nie obchodzi, czy coś jest fałszywe, czy prawdziwe, pozytywne, czy negatywne, zdrowe, czy niezdrowe, złe, czy dobre. Twój umysł nie zna się na żartach. Twój umysł nie rozumie metafor. Więc jeśli mówisz swojemu umysłowi, także poprzez historie, które oglądasz, że przeznaczone Ci jest utyć, on uwierzy Ci i sprawi, że tak będzie. Będziesz cały czas głodna i będziesz czuć ochotę na niezdrowe przekąski, nawet jeśli wcześniej nie było to Twoim nawykiem. Dobra wiadomość jest taka, że to jednak dla Ciebie prawdą być nie musi. Masz wybór. I tak naprawdę nie musisz nic zrobić, aby uniknąć tej sytuacji. W rzeczywistości bowiem to, co najpierw powinnaś, to przestać coś robić. I jest to naprawdę proste, ponieważ chodzi o to, żeby przestać oglądać wszystkie te historie, memy i filmy wyskakujące z każdej strony i mówiące nam, że po kwarantannie wszyscy będziemy nosić piżamę, ponieważ nie będziemy już mieścić się w nasze dżinsy. Ale tak naprawdę ty i tylko ty decydujesz, jak się zachowujesz. To jest twój wybór. Zamiast więc mówić swojemu umysłowi, że jest to nieuniknione, że musisz przytyć, zacznij mówić, że pozostaniesz szczupła. Albo staniesz się szczuplejsza, lżejsza, zdrowsza i sprawniejsza niż wcześniej. Że dokonasz mądrzejszych wyborów i zjesz to, co służy twojemu ciału i umysłowi, czyniąc je zdrowszym, silniejszym i sprawniejszym. Czyż bowiem nie jest łatwiej mieć kontrolę jak, co i ile jemy, gdy spędzamy więcej, a może większość czasu w domu? A nie tak jak zwykle w biegu pomiędzy biurem, szkołą, sklepem i domem, nie mając czasu na prawidłowe odżywianie, ale tylko na przekąski w drodze. I to nie zawsze zdrowe. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że jeśli jesteś matką, prawdopodobnie tak jak ja, masz teraz jeszcze więcej do roboty, opiekę nad dziećmi, próby zajęcia ich czymś pożytecznym, karmienia ich, zmuszania do odrabiania lekcji. Jednak jestem przekonana, że w domu kontrolowanie tego, co jemy, jest łatwiejsze. Możesz teraz dokonywać lepszych wyborów, co jeść i co gotować. Zacznij więc uważać na to, co do siebie mówisz i co oglądasz, a unikniesz przybrania na wadze, mimo że wszyscy wokół przytyją. A w następnym filmie opowiem o dietach i dlaczego nie działają. Więc do zobaczenia wkrótce. Mnóstwo miłości. Ubuntu.